Witajcie, drogie zodiakalne byki na moim kanale Nieznana Ścieżka. Przychodzę do Was z prognozą na drugą połowę miesiąca marca. Zobaczymy, co musicie, drogie byki, teraz wiedzieć. Jaka jest ważna informacja dla Was na tą drugą połowę. Miesiąc marzec jest, słuchajcie, taki naprawdę intensywny i przełomowy dla wielu osób, niezależnie od znaków zodiaku. Dużo kolektywnych informacji się pojawia w miesiącu marcu. Dodatkowo jesteśmy zaraz po pełni księżyca w znaku Panny. Także dużo zakończeń, dużo początków, dużo niespotykanych wydarzeń w naszym życiu się pojawia. Zobaczmy, co Wy, drogie zodiakalne byki, musicie usłyszeć. Kochani, rozważcie subskrypcję kanału, żeby nie przegapić odczytów, które pojawiają się regularnie na moim kanale. I patrzymy już, co dla Was, moje drogie byki, jak ta druga połowa miesiąca marca się prezentuje, co musicie wiedzieć. Mamy tutaj kartę diabła. No nie żartuję, ta karta diabła to mi wychodzi bardzo często dla wielu znaków zodiaku i wydaje mi się, że to jest, wy kolektywnie robicie porządek z waszymi relacjami, odcinacie się od toksycznych ludzi, od rzeczy, które wam nie służą, od przekonań, które was ograniczają, tak? Mamy królową mieczy, mamy dziesiątkę buław. Słuchajcie, wy będziecie zdecydowanie coś kończyć i ósemkę miecz. Kochani, to jest czytanie takie generalne, dlatego ja staram się przedstawić szerokie spektrum różnych wątków, informacji, tak aby każdy z Was mógł znaleźć coś dla siebie. Przede wszystkim część z Was utknęło w punkcie, w takim martwym punkcie by się wydawało, gdzie czujecie, że nie możecie się ruszyć, nie widzicie rozwiązania, a jak ta postać na karcie ósemka mieczy, jest ona zawiązana, ma opaskę na oczach, ale sama bardzo łatwo może się z tej sytuacji wyciągnąć, bo to, co ją ogranicza, to są jej własne przekonania i wierzenia o sobie. I ta karta doskonale koresponduje z kartą diabła, która wzywa nas do tego, aby rozpoznać, co nas trzyma, jak te kajdany na szyi pary tutaj przedstawionej na tej karcie.
Natomiast te kajdany są luźne, je można po prostu zdjąć. Tutaj nie ma wielkiej filozofii, trzeba tylko mieć świadomość tego, co nas trzyma. Dlatego dla części z Was będą to własne przekonania, własne ograniczenia, bo tak jak mawiał Henry Ford, jeśli wierzysz, że możesz, to możesz, a jeżeli wierzysz, że nie możesz, to nie możesz. Także nasze przekonania kształtują naszą rzeczywistość bez dwóch zdań. W co wierzymy, to się manifestuje, zwłaszcza na tym poziomie podświadomym. Dlatego część z Was musi rozpoznać swoje wzorce i zrobić z nimi porządek. Na wiosnę robimy te porządki, a część z Was ma jeszcze tutaj do przepracowania toksyczne osoby w swoim otoczeniu. Słuchajcie, jasność wkracza do Waszego świata wraz z Królową Mieczy. To jest piękna energia, dojrzała. To jest taka jasność widzenia, to jest też taka determinacja w dążeniu do celu, logika, analiza. Królowa Mieczy siedzi mocno na tronie, jej wzrok jest tutaj, patrzy ponad poziom chmur. Ona dobrze widzi rzeczywistość, ona jest pewna tego, co chce. Ona wyciąga rękę po to, co się jej należy. I mamy jeszcze dziesiątkę buław, która mówi nam o tym, że jesteśmy już przeciążeni tym sytuacją, w którą jesteśmy. Mamy za dużo na swoich barkach, za dużo odpowiedzialności, jesteśmy o krok od pęknięcia dosłownie, tak? A cel już jest blisko. Więc zobaczymy, jak doprecyzuję tą wiadomość dla Was oczywiście i zobaczymy, co jeszcze mogę Wam tutaj powiedzieć na ten temat. Co można zrobić w tej drugiej połowie marca, gdzie się pokierować, tak? Żeby to było dla Was najlepsze. Zobaczmy. Mamy kartę siódemkę monet. Mamy kartę głupca. Mamy dziesiątkę kielichów. Przy dziesiątce buław bardzo dobrze. I ósemkę mieczy przy ósemce buław. Ciekawe, nie? Ja uwielbiam te karty, jak te rozkłady są takie bardzo podkreślające niektóre znaczenia. Słuchajcie, dziesiątki sumują się do jedynki, 1 plus 0, I to jest też karta takiego końca, ale i dająca nadzieję na początek. Natomiast dziesiątka kielichów jest kartą szczęścia rodzinnego, kartą czerpania siły z więzów rodzinnych, kartą powiększenia rodziny, więc jeżeli część z Was na przykład się martwiło i wysiłki były wszystkie, zmierzały ku temu, żeby tą rodzinę powiększyć, to część z Was jak najbardziej będzie miała na to szansę w drugiej połowie marca. Widzę tutaj tą transformację z dziesiątki buław do dziesiątki kielichów, która mówi mi o tym, że Wy zaznacie spokoju, że ten okres takiego przeciążenia się skończy dla Was i Wy znajdziecie oparcie w swojej rodzinie. Też znajdziecie dużo szczęścia i radości w swojej rodzinie. Słuchajcie, sprawy potoczą się dla Was ekstremalnie szybko i w dobrym kierunku, jak uwolnicie się od przekonań, o których mówiłam. Pojawia się, mamy 8 mieczy i 8 buław. Karta ósemka buław mówi mi o szybkości, pędzeniu w jednym kierunku i takiej pomyślnej realizacji tego, co chcecie, co macie w planach, tak? Bo miecze to jest też energia taka umysłowa, więc Wy coś chcecie zrobić, planujecie. Co więcej, przy Królowej Mieczy pojawia mi się karta Głupca, która mówi o tym, że otwiera się nowa ścieżka dla Was, że Wy się decydujecie. Właśnie, może nie, że się otwiera w sposób magiczny, tylko Wy podejmujecie decyzję, bo w końcu macie jasność, że tak, idę w kierunku takim, który jest mój i nieważne, że ktoś tam się będzie podśmiechiwał, co Ty chcesz zrobić, nie ma to znaczenia, to jest Twoje życie. Ty wiesz, co robić, Ty wiesz, gdzie iść, nikt inny. Ty jesteś autorytetem, Ty jesteś na tronie w swoim życiu i to Ty wiesz, gdzie chcesz iść. Więc jeżeli ktoś się będzie śmiał, że co Ty chcesz zrobić, masz jakiś pomysł, nieważne, niech się śmieją, tak? A potem będą Ci gratulować albo zazdrościć, <clears throat> bo to najczęściej tak wygląda. <clears throat> Albo powiedzą, że Ci się udało, tak? <laughs> Taki standard u nas w kraju. Kochani moi, nie bójcie się nowego otwarcia, nie bójcie się moich nowych początków, zwłaszcza że Wy zrobiliście ewaluację siódemka monet, Wy popatrzyliście, co Wam przynosi korzyści, a co nie. I widocznie dla części z Was ocena tej sytuacji takiej pewnie materialnej, co Wam przynosi zysk, co nie, bo być może się okazuje czasami, że praca pochłania nam tak dużo czasu, a nie mamy z tego takiego zwrotu finansowego, jakbyśmy chcieli, że nam się to po prostu już dłużej nie opłaca. I my podejmujemy świadomą decyzję z Królową Monet i idziemy po swoje. Super, zobaczmy, co talia księżycowa nam jeszcze tutaj podpowie na tą... O.
Miej wiarę w swoje marzenia. Sierp przybywający. Fantastycznie. To jest to, żeby nie tracić z oczu to, czego chcecie, tylko iść za głosem swojego serca, za głosem swojej intuicji, swoich uczuć, które mówią ci, co jest dla ciebie dobre. I mówią to czasami, krzyczą nawet, co jest dla ciebie najlepsze. Popatrzmy jeszcze, co z nieznanej ścieżki, z mojej talii kart. Kochani, dajcie mi znać, jak to przesłanie rezonuje. Zostawcie jakiś ślad po sobie w komentarzach. Rozważcie subskrypcję kanału, żeby nie przegapić odczytów. I popatrzmy, co jeszcze tutaj moje karty, takie moje, powiedzą. Jaka jeszcze rada? Wewnętrzny spokój, moje drogie byki. Zamknij oczy i weź głęboki oddech. Wycisz umysł. Cisza jest nauczycielem i drogą do wewnętrznego spokoju. Oddychaj. Kochani, bardzo często, jak jesteśmy przytłoczeni, jesteśmy w chaosie różnych spraw, potrzebujemy znaleźć wewnętrzny spokój i osadzić się w rzeczywistości. I bardzo często tą najszybszą, najprostszą, najbardziej efektywną drogą do wewnętrznego spokoju jest nasz oddech. Wdech i wydech. I jak koncentrujemy się na oddechu, na tym, jak nasz brzuch się podnosi i opada wraz z oddechem, jak czujemy ten oddech w naszym ciele i przez chwilę przenosimy uwagę z myśli, z tego, nad czym się martwimy, o czym myślimy, szereg różnych rzeczy, przenosimy tą uwagę na siebie, na oddech, to nasz układ nerwowy automatycznie się uspokaja. A jak jeszcze wasz wydech jest dłuższy niż wdech, to automatycznie układ nerwowy sam się reguluje, spada ciśnienie krwi, spada tętno, człowiek zaczyna się rozluźniać. I wielokrotnie potrzebujemy tego spokoju, dużo tego spokoju potrzebujemy po to, aby, kochani, móc mieć tą jasność myślenia. Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za ten odczyt. Życzę Wam cudownej drugiej połowy miesiąca i zapraszam na kolejne odczyty.